Wyzwoli moc zwycięstwa Adama Małysza. Po raz pierwszy wygrałby na Welikance. Adam Małysz przed swoją wielką szansą jest w formie. Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci, doleci? Przeskoczył wszystkich! Brawo! Welikanka wzięta! Adam Małysz! Siódme zwycięstwo w tym sezonie. Wszystko jasne, chociaż trzeba dwa razy skoczyć. Adam Małysz już jest na najeździe, już jest w powietrzu, jest w górze. I teraz jak daleko pofrunie, bowiem ma jeszcze możliwość. Jest! Ustał, ustał! I najważniejsze, że ustał najdłuższy skok. A więc kapitalnie znowu, nie ma siły na Polaka. dwieście dwadzieścia metrów. Ma trochę wiatr z tyłu, on lubi skakać na wiatrach z tyłu. A więc Kamilu, leć, leć daleko po swoją szansę, po wielką radość Polaków, po to byśmy byli dumni z siebie. Jest! Jest pięknie, proszę Państwa, tak miało być. To jest czwarte zwycięstwo, a więc ustanawia, wyrównuje ten rekordowy występ Svena Hannawalda z dwa tysiące drugiego roku po szesnastu latach.
Waleczność Kamila, znając jego serce do walki, na pewno spróbuje. Oby tylko wiatr mu sprzyjał. Kamil już w powietrzu. Spokojny lot. Ładnie tutaj łapie noszenie. Bardzo dobry skok, daleki! Ależ poszybował tutaj Kamil Stoch. Złapał to noszenie w końcowej fazie lotu. No i to jest gdzieś w granicach rekordu tego obiektu.
Lądowany telemarkiem Pierre-Einar Romoren i być może gra o zwycięstwo. Czy wytrzyma? Końcówka sezonu jest znowu w wielkiej formie. Był na podium w ostatnich dwóch konkursach.
Jeszcze dalej, jeszcze dalej.
Wytrzymał! Niewiarygodne! To już prawie na płaskim. Coś niebywałego. Ale skok! Niesamowite!
Niesamowite.
Co oni mogą tu dzisiaj zacząć robić? Kojonkoski triumfuje!
To było jeszcze dalej.
Psycholog tak, ale doradza Bajcowi. A Bajc nakręca fantastycznie Jandę na wielkie rzeczy. Jakub Janda w powietrzu, proszę zwrócić uwagę. Płynie! Daleko! Pięknie! Pięknie! Ależ fantastycznie skoczył! Ile to jest metrów? sto czterdzieści, powinno być sto czterdzieści jeden! Że ma wspaniałego fightera, Janne Ahonen, człowiek maska, ale człowiek walki. Poszedł w górę, daleko, o, chyba dalej!
No nie wiem, zobaczymy. Fantastyczne zawody. Fantastyczny skok. Janne Ahonen, sto czterdzieści jeden metrów. Janne Ahonen wygra turniej czterech skoczni. Czy po raz pierwszy Jakub Janda, po raz pierwszy od siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy wygrywał Jiří Raška. Ahonen w powietrzu! Fantastycznie i pięknie stylowo! Brawo, Janne! No i teraz Janda jest pod ścianą. Ależ kapitalny skok! sto czterdzieści jeden i pół. Widzą Państwo, pełnia zadowolenia. Wiem, co ja mam robić. I czy to zrobi? Czy będzie nowym Raszką? Trzy razy Raszka tu wygrywał. Pięć razy wygrywali Czesi. Czy wygra po raz szósty? Janda no jest w granicach stu czterdziestu metrów. Czy wystarczy? Janne chyba wie, że to może być sto trzydzieści dziewięć. A więc na granicy, proszę Państwa, po dziewiętnaście i pół noty będzie miał więcej.
Najlepszych lotników Ryoyu Kobayashi i Markus Eisenbichler i Ryoyu dwadzieścia razy na podium w tym sezonie. dwieście czterdzieści osiem metrów z kwalifikacji to jego rekord życiowy. Ależ wieje mocno pod narty. osiemdziesiątych Ryoyu Kobayashi. Gdzie on wyląduje? Niewiarygodny skok Ryoyu Kobayashiego. Ależ odpalił petardę Ryoyu Kobayashi. Jak daleko on wylądował? W którym miejscu? Będzie miał odjętych jedenaście i osiem dziesiątych punktu za wiatr, ale to jest nieważne, bo ważna jest odległość. dwieście pięćdziesiąt dwa metry. Nowy rekord skoczni. dwieście trzydzieści metrów.
Ale trzeba tyle skoczyć, dwieście trzydzieści metrów daleko, ale stać Kamila na to. Już jest w powietrzu, ma silny wiatr pod narty, bardzo silny, piękna, nienaganna sylwetka i...
Jest!
Jest, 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 tak, po prostu pięknie to zrobił, leciutko, tak jak powinien zrobić dwukrotny mistrz olimpijski, mistrz świata i są jego partnerzy dzisiaj kapitalnie. Maciek Kot, dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści jeden,
dwieście pięćdziesiąt jeden i pół, nowy rekord skoczni!
dwieście pięćdziesiąt jeden i pół!
Aby Polska odniosła zwycięstwo w dzisiejszych zawodach. Kamil Stoch w powietrzu. Leć, leć, leć. Jest! Niesamowicie! Niesamowicie! To jest, proszę Państwa, fenomenalny wynik. sto czterdzieści jeden i pół. A więc to jest nowy rekord nowej wielkiej krokwi.
Piąte w karierze zwycięstwo w Pucharze Świata i drugie z rzędu zwycięstwo w turnieju czterech skoczni. Gregor Schlierenzauer już w powietrzu. Oto wirtuoz techniki latania. Poleciał! Poleciał!
Daleko i czy wygrał? Oto pytanie. Anders Jakobsen bije brawo, sto trzydzieści siedem i pół metra.
To jest w tej chwili najistotniejsze. Pięć punktów, a więc wystarczy skoczyć podobnie jak Niemiec. Wystarczy, to jest bardzo dużo. Kamil Stoch, gdzie wyląduje Polak? Ląduje! Jest!
Jest medal!
Jest medal! Będzie medal, ale czy będzie złoty?
Jest medal i czy będzie złoty? Zaraz zobaczymy.
Za chwilę się przekonamy, proszę Państwa, jaka to będzie odległość. sto trzydzieści sześć i pół metra. Dlaczego oni tak długo?
Jest!
Jest! Jest złoty medal olimpijski Kamila Stocha!
Jest złoto!
Chciał zaczarować tę przestrzeń i polecieć sobie, zaprzeczyć prawom ciążenia. Mówił, że pokochał latanie, że to jest narkotyk! Ależ wylądował, czy podparł? Czy podparł? Był chyba za granicą dwustu dziesięciu metrów. Gregor Schlierenzauer, mistrz świata w lotach! I jest rekord skoczni. W tym stylu rusza Polak. Warunki na skoczni są porównywalne na pewno do tego, co miał Matti Hautamäki. Dynamiczne wyjście, szuka wiatru. Czy daleko leci? Będzie piękny lot! I jest lepiej! Jest pięknie, nikt mu nie zagrozi! Proszę Państwa, ależ forma, ależ skoki, ależ klasa! Adam Małysz! Piękny skok odległy, jak on to robi, dlaczego się nie boi?